Nasz Mietek, kochany Mietek, który zawsze za-, się tutaj nie bał, tyle zdjęć mamy, gdy podchodził do kamery. No niestety już nie będzie podchodził do kamery. Co zrobić? Co zrobić, jak nic nie zrobisz? Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Tym razem kolejny w kategorii nieprzyjemnych. O, zauważyłem, że ostatnio jakoś dużo się ich nagromadziło. Tutaj coś, tu tam, e, tutaj znowu, e, tutaj nas zalewa, tutaj króliki mają choroby. Teraz znowu e, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam dziką wolierę, która jest prawie pusta. Zostało nieliczne zwierzęta, e, a po reszcie zostało same pierze. Tak więc nie jest ciekawie. E, nie wiem, od czego to zależy, to się po prostu teraz w tak krótkim czasie tyle e, tego wszystkiego nagromadziło, ale po prostu mam dzisiaj mieszane odczucie, po prostu nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. No po prostu em, odczucia są różne. E, I powiem tak, jeżeli ktoś jest dosyć wrażliwy i nie lubi takich drastycznych scen, to, to nie jest dzisiaj filmik dla Was, ponieważ dużo się tutaj będzie działo. Idziemy do klatki, zaraz Wam pokażę. Zapraszam do oglądania i zapraszam także do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco, żeby Was nic nie ominęło, jak będziemy przede wszystkim sprzątać, zaludniać, można <laughs> powiedzieć, zazwierzęciać e, całą tą klatkę. Tak więc zaczynajmy. No więc tak, jesteśmy przed dziką wolierą, gdzie działa się tutaj akcja prawdopodobnie w nocy. Dodatkowo e, do tego nie było mnie dzisiaj, ponieważ byłem na imprezie. E, przyjeżdżam rano i tutaj właśnie rodzina mi mówi, że coś weszło do klatki. E, do tej dużej klatki, do dzikiej woliery i są straty w zwierzętach. Pytam się, jak duże, to zostało mi powiedziane, no, że kilka zwierząt e, przeżyło. No to wiedziałem, że już nie jest za ciekawie. Jak możecie zauważyć, pierze jest wszędzie. Tutaj mamy pierwsze, pierwszego zwierzaka, zaraz Wam wszystko tutaj pokażę. Wchodzimy do środka. Parę zwierząt się e, ostało. Parę zwierząt, czyli dokładnie cztery. E, są to cztery kaczki, które prawdopodobnie podczas ataku były po prostu w wodzie. Tak mi się po prostu wydaje. E, I po prostu no, nie doświadczyły całej sytuacji. E, woda ich po prostu ochroniła. No tak mi się po prostu wydaje. Tam są cztery kaczuchy, mandarynki normalne, standardowe oraz białe. Jedna trochę mandarynka jest pokiereszowana, tamta biała to jest prawdopodobnie samiec, mi się wydaje. Jeszcze go tutaj drugi, drugi samiec atakuje, ale myślę, że no nie wiem, zobaczymy. Jakoś na razie chodzi. Tym trzem kaczkom nie ma dosłownie nic, ta jedna jest troszkę właśnie tutaj po, powyrywana z boku. No i tak jak mówię, prawdopodobnie siedziały w wodzie podczas ataku. A tutaj, jak możecie zauważyć, jest wszędzie pierze.
Były tutaj bażanty, były tutaj cukrówki, były tutaj gołębie. Z tego nie ma nic. E, tutaj, jak możecie zauważyć, jest pierwszy bażant leży. E, nie będę aż tak przybliżać, ponieważ tutaj leży pierwszy bażant, a tutaj leży jego głowa, jeżeli się przypatrzycie. E, wszystkie zwierzęta miały oderwane głowy, prawie wszystkie zwierzęta. Zaraz tam pokażemy. Tutaj leży mietek, e, tego, co, co mi po prostu najbardziej go szkoda. E, mietek, właśnie mietek jest cały, e, po prostu tylko zagryziony. Tutaj leży gołąb, e, tutaj leży druga samica, znaczy druga, druga kura bażanta. Tutaj leży kura e, bażanta tego łownego i koło tego oczywiście głowa odgryziona. Tutaj jest właśnie nasz zestresowany samiec, nie można go zbytnio przestraszać, bo chyba troszkę ma coś z błędnikiem. E, jak możecie zauważyć, jest troszkę pokiereszowany tutaj z boku. Musiała go po prostu dopaść, ale no, mam nadzieję, że przeżyje. E, tutaj jest właśnie ta samica e, bażanta łownego, e, a tutaj jest gołąb. Gołąb też jest cały, tylko zagryziony. Reszta gołębi i cukrówek nie ma, czyli dwa gołębie, cztery cukrówki. E, po prostu zostały wyniesione, zagryzione, zeżarte. Można <laughs> nazywajmy rzeczy po imieniu. E, jak możecie zauważyć, pierza jest po prostu wszędzie e, pełno, co świadczy o tym, że była tutaj odgrywana jakaś walka. E, piórka, piórka po prostu mamy wszędzie, tak więc sprzątania trochę będzie. E, przede wszystkim właśnie te, te zwierzaki trzeba posprzątać. No powiem wam, nie jest ciekawie. E, głównie najbardziej szkoda mi tych bażantów, ponieważ e, no, czy, może nie, że były najdroższe, ale gołębie to od jakiegoś czasu mnie tutaj denerwowały. Też oczywiście jest mi ich szkoda, ale, ale te wszystkie gniazda tutaj cukrówek to było niszczone przez gołębie, tak więc na nich miałem nerwa i aż tak mi nie jest po prostu ich żal jak tych wszystkich bażantów. E, prawdopodobnie e, były to kuny e, albo właśnie fretki. E, tak przynajmniej e, nam się wydaje, bo, bo na to, na, tak po prostu ofiary ich wyglądają. Odgryziona głowa, wypita krew, a reszta po prostu zostaje. Mniejsze zwierzęta, czyli właśnie te cukrówki, zostały wyciągnięte. No i teraz tak, pytanie, którędy? Ponieważ cała klatka jest bardzo dobrze zabezpieczona, nie ma tutaj możliwości nigdzie wejścia. E, siatka jest na tyle mała, że, że nic tutaj przez to nie przejdzie. No ewentualnie gdy się to przegryzie, ale wiadomo, jeżeli mielibyśmy się tak zabezpieczyć, to trzeba byłoby to po prostu całe z metalowej siatki zrobić. Tutaj są ślady, gdzie próbowano właśnie tego gołębia prawdopodobnie wyciągnąć, ponieważ tam jest, jak tutaj zobaczymy, tutaj jest jeszcze więcej tego pierza. No ale nie udało się, dlatego właśnie ten gołąb tutaj został. A teraz pokażę Wam, odsuniemy zaraz właśnie tą samicę, żeby, żeby po prostu tak na nią tutaj, można powiedzieć, nie patrzeć.
E, ponieważ nie jest to zbyt przyjemny widok. No a tutaj na zewnątrz znajduje się właśnie główne zbiorowisko całego pierza, ponieważ tutaj prawdopodobnie te cukrówki, te gołębie były po prostu oskubane i zeżarte, <laughs> ponieważ e, tamte ciała były na pewno, wydaje mi się, wynoszone, ponieważ pierze jest aż tam na pole na środku, tak więc tam gdzieś było po prostu z nimi e, idzone. I co ważne, tutaj jest wygryziona, widzicie? Tutaj jest właśnie ta pełno pierza i wygryziona dziura. Starczyło po prostu wygryźć jedno to, jeden ten środeczek i zrobiła się dziura już na cztery, gdzie spokojne, spokojnie te właśnie te kuny mogły wejść i także wysmyczyć te zwierzaki, dzięki czemu pozbawiły nas większości zwierząt tutaj w tej wolierze. No powiem wam, gdy się o tym dowiedziałem, aż, aż mi się zrobiło, najpierw mi się zrobiło ciepło, później nie chciałem wierzyć, że po prostu coś się tutaj stało. Po półtorej roku spokoju, kiedy nie mieliśmy tu żadnego ataku, już po prostu nawet nie zamykałem zwierząt, ponieważ wcześniej zamykaliśmy, yy, zamykałem tutaj te, te właśnie klapki, żeby tam do środka nic nie weszło. Tak znowu się okazało, że no, że jednak coś tu, coś tu nam zaatakowało. No wiadomo, tutaj też by było miejsce, gdzie wejść do środka, ale, ale byłoby to trudniejsze. W środku nie będę wam nawet pokazywać, ponieważ w środku nic nie ma. E, wszystko zostało wyniesione na dwór. Gniazda, gdzie były właśnie gołębie i cukrówki, także zostały zniszczone. E, tak więc no tam niestety nie mamy nic. Tutaj jak widzicie jeszcze dodatkowo do tego wszystkiego samiec przegania drugiego samca. E, tak więc no nie ma lekko, e, ale kaczki zostaną dzisiaj przeniesione prawdopodobnie do kochinków tam, żeby były po prostu w bezpiecznym miejscu. A tutaj nastawimy sidła dzisiaj. Będziemy po prostu próbować złapać. E, z, mamy tutaj e, przynętę, te zwierzęta, które zostały. Za, nie wiem, dzień, dwa na pewno będzie już ich, z, może nie <laughs> czuć z daleka. No ale, ale taki zapach będzie na pewno różne zwierzęta e, przyciągał. Jedną stronę zamkniemy, w drugiej nastawimy właśnie tą pułapkę. Dodatkowo nawet ja, ja im dzisiaj tu nawet otworzę te drzwi. Niech sobie wejdą jak cywilizowane zwierzęta przez drzwi. Ale mam nadzieję, że się po prostu złapią. A jak się złapią, powiem tak. Nie pytajcie, co się z nimi stanie, bo gwarantuję, że <laughs> bez, bez żadnego szwanku z tego nie wyjdą. Nie będę tutaj się wywodził, co się z nimi stanie, ale możecie się domyśleć. I no i co? I później będziemy musieli jakoś zabezpieczyć dodatkowo tą, tą klatkę, chyba że uda nam się tutaj wyłapać te, te kuny, ponieważ wiemy, że lata tutaj para, ponieważ jak tutaj wieczorami czasem chodziło się albo ma się uchylone okno wieczorem, to było je słychać, jak się po prostu tutaj kłóciły, wadziły między sobą, gryzły. Jest to dosyć charakterystyczny dźwięk, który słychać, można powiedzieć, z daleka w nocy, gdy jest cicho, to się to niesie. Tak więc Wie, widzieliśmy, że tu było, ale nie, nie wpadłem na pomysł, żeby to po prostu tutaj już wcześniej nastawić właśnie te pułapki, ponieważ no tak mówię, półtorej roku klatka działała bez, bez żadnego szwanku, bez tutaj, bez niczego, żadnego wejścia, a jak coś tutaj weszło, to naraz po prostu wszystkie zwierzaki. Później prawdopodobnie będę zakupywał tutaj nowe bażanty. Prawdopodobnie myślę, że te same, ponieważ bardzo mi się spodobały, ale to prawdopodobnie dopiero na jesień. Teraz dam sobie po prostu tutaj odetchnąć, żeby się tutaj wszystko uspokoiło. Spróbujemy najpierw szkodniki wyłapać. Oczywiście klatkę trzeba całą posprzątać. Zwierzęta, które tutaj zostały, to, to trzeba po prostu gdzieś zutylizować. No i zapomnieć przede wszystkim. Dopiero to dzisiaj nagrywam, jest godzina chyba dziewiętnasta, ale powiem wam, gdy rano przyjechałem, po prostu przyszedłem, zobaczyłem, złapałem się za głowę i wróciłem do domu. Robiłem cokolwiek innego, żeby tylko o tym zapomnieć, żeby po prostu nie przypominać sobie o tym, co tutaj się wydarzyło, ponieważ nie jest to zbyt przyjemny widok. Jak możecie zauważyć, tak jak mówiłem, właśnie charakterystyczne to, że są głowy poodgryzane i po prostu prawdopodobnie wypita krew. Tutaj nie chcę tego, myślę, że YouTube mi tego, nie wiem, nie zablokuje, nic z tym, nie dostanę <laughs> żadnego bana, ale właśnie tutaj zwierzaki są po prostu wyszkubane. No tak właśnie mówię, kuna, prawdopodobnie kuny. Mietek, nasz Mietek, kochany Mietek, który zawsze się tutaj nie bał, tyle zdjęć mamy, gdy podchodził do kamery. No niestety już nie będzie podchodził do kamery. Co zrobić? Co zrobić, jak nic nie zrobisz? Teraz zostało nam po prostu wyciągnąć z tego wszystkiego lekcję i, i co? I zabezpieczyć się na przyszły raz. Żeby nie było powtórki z rozrywki. Żeby po prostu nasze zwierzaki tutaj były bezpieczne. E, tak mówię, za spokojnie by było, za lekko by nam to wszystko poszło, gdyby tutaj nie, gdyby się nic nie działo. E, tak więc no, ostrzegam Was przed głupimi komentarzami, e, ponieważ głupie komentarze będą oczywiście e, przeze mnie filtrowane i usuwane, tak już się to teraz dzieje, e, ponieważ em, widzę, że tam niektórzy za, za bardzo sobie pozwalają w komentarzach. E, dlatego za chwilę, żeby się nie przebrała miarka i nie, <laughs> nie, niektóre osoby nie będą banowane, e, tylko tak mówię, e, ponieważ tam przeróżne komentarze są, ale większość tego nie widzicie, ponieważ albo trafiają do spamu, e, do sprawdzenia, albo po prostu są od razu usuwane. Tak więc tylko tak e, ostrzegam. E, no i, no i co? W dzisiejszym filmiku to by było na tyle. Chciałbym wam właśnie tutaj tylko tak pokazać, co tu się, co tutaj się znowu stało, ponieważ e, W tak krótkim czasie tyle rzeczy się tutaj podziało u nas w hodowli. Ja nie wiem, co ja takiego narobiłem, że tyle mi się ostatnio jakoś przytrafia tutaj przy zwierzakach. No ale co? Tak jak mówiłem, wyciągamy lekcje i idziemy do przodu. E, zajmujemy się zwierzętami, które nam zostały. E, tak więc ja dzisiaj się z wami żegnam. Mam nadzieję, że filmik wam się nie podobał, ale obejrzeliście go do końca. E, obejrzeliście po prostu filmik, zaciekawił was. E, tak więc e, zapraszam oczywiście do komentowania. E, zapraszam tak was także na moją stronkę na Facebooku. E, zapraszam na Instagrama. No i oczywiście zapraszam do innych filmików, które mam nadzieję, że będą może nie, że wesołe, ale bardziej ciekawe i o, na pewno nie o żadnych skutkach e, kolejnych wtargnięć, kolejnych, nie wiem, urwań pogody i, i takich innych. Tak więc ja się dzisiaj z wami żegnam. Tak więc ja wam dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.